W moim przypadku też znajdowali się jasnowidze, którzy mówili, że będzie źle, że nie będę chodzić, że nie będę siedzieć. No, w ogóle tragedia. I bardzo chciałabym ich teraz spotkać. Może zacznę od tego, że urodziłam się w 1992 roku. Do momentu mojego urodzenia nie było wiadomo, że urodzę się z wadą wrodzoną. To okazało się dopiero po moim narodzeniu i było szokiem dla moich rodziców, dla mojej rodziny. Na szczęście rodzice szybko się z tego szoku pierwszego otrząsnęli i zajęli się tym, co można zrobić w tej sytuacji. A okazało się, że można robić całkiem sporo. Od drugiego tygodnia życia byłam rehabilitowana metodą Vojty. Ta metoda bardzo dużo dobrego w moim życiu zrobiła. Powodowała, że te ograniczenia, które mogły być dużo gorsze, no, nie są aż tak złe i aż tak poważne. Na co dzień oczywiście poruszam się za pomocą wózka inwalidzkiego, ale mogę chodzić, mogę wstać, mogę wejść po schodach. W Niemczech byłam operowana w wieku 3 albo 4 lat, jeżeli chodzi o korektę stóp. Kiedy skończyła się metoda Vojty, zaczęły się rehabilitacje, zaczęło się chodzenie na basen. Wszystko, co mogło spowodować, że to moje ciało będzie mocne, będzie silne, będzie mi służyło w odpowiedni sposób, że będę w stanie realizować swoje pasje, że będę w stanie normalnie żyć po prostu. I tak się stało, tak to się spełniło. Skończyłam szkołę, skończyłam uniwersytet, jestem z wykształcenia psychologiem. Podyplomowo zrobiłam również nauczanie osób z niepełnosprawnością intelektualną i pracuję w szkole specjalnej w tym momencie.
Ale to nie wszystko, co robię w życiu, bo w życiu też mam, myślę, bardzo fajną pasję. Zajmuję się wyciskaniem sztangi w leżeniu od już 16 lat. To był totalny przypadek, to zupełnie nie było planowane. Zapytałam taty, co to za ćwiczenie, to wyciskanie sztangi w leżeniu, jak to się w ogóle robi, jak to technicznie wygląda. No i tata powiedział, dobra, no to chodź, to ci pokażę. I tam sobie machnęłam sztangą kilka razy. Myślę sobie, fajne to, fajne, sympatyczne. No plus była to rzecz, której nie musiałam robić. Znaczy to była forma sportu, której nikt ode mnie nie wymagał. Ona była absolutnie dobrowolna, więc tym bardziej mi się podobała. Zaczęłam trenować regularnie, dokładać ciężar, aż w pewnym momencie właśnie trener, który tam kręcił się pomiędzy ćwiczącymi, zapytał, czy to ja tutaj wyciskam, no bo właśnie to wyglądało tak, że ja tam siedziałam, a było coś nałożone na sztangę, no i myślał, że tak sobie po prostu siedzę <laughs> tylko i odpoczywam, a mówię, nie, no tutaj ćwiczę, tutaj mam przygotowane. I on wtedy, o, wow, super, tak, jak na 15-latkę to naprawdę fajne ciężary. No to trzeba by to było może jakoś faktycznie rozwinąć. Rozpisał mi treningi i sobie te treningi realizowałam przez kolejne kilka lat. Aż kiedy miałam lat 18, zaproponował, że weźmie mnie na zawody. I ja miałam taką myśl wtedy, nie no, ja na zawody bez sensu, przecież ja się nie nadaję. Moje pierwsze zawody były tragiczne, były bardzo złe. Zajęłam ostatnie miejsce i powiedziałam, że nigdy więcej nie pojadę na żadne zawody. Ale ponieważ jestem niezdecydowaną osobą, to po jakimś czasie powiedziałam, że może jednak pojadę na jakieś zawody. No to trener powiedział, że no to są takie zawody, że są tylko dziewczyny do 18 roku życia, to będzie też inaczej. Dobrze, no może jednak spróbuję. No i te zawody faktycznie okazały się już szczęśliwe, bo tam zrobiłam bardzo dobry wynik i pobiłam rekord Polski <laughs> dwukrotnie.
No jest wspaniale, jest wspaniale. Ta atmosfera zawodów jest super i dodaje skrzydeł. Absolutnie. Więc jak tylko mogę, to jeżdżę, chociaż oczywiście obowiązki, praca też mi w tym nie ułatwiają tego zadania organizacyjnie, bo pracuję też w szkole specjalnej, prowadzę szkolenia z terapii behawioralnej, także <laughs> dzieje się bardzo dużo. W tym momencie też przygotowuję się do ślubu, także czas jest intensywny, ale to dobrze, to dobrze. Cieszę się, że tak się dzieje, cieszę się, że się dużo dzieje i że to życie się układa w taki sposób, który jest wspaniały i który jest coraz lepszy w ogóle. Kiedy się wydaje, że już lepiej być nie może, to się okazuje, że jednak może być lepiej. <laughs> Więc no nic tylko żyć i się cieszyć. Kiedy właśnie tak myślę sobie o tych wszystkich rzeczach, które się dzieją wspaniałe w moim życiu, o tych rzeczach, które siła wyższa pozwala mi robić, o tych różnych możliwościach, które stają na mojej drodze, to myślę sobie, że każdy z nas jest w jakiś sposób darowany bardzo wieloma talentami, tylko trzeba się zastanowić, jak to wykorzystać w życiu i że każdy człowiek jest wartościowy, każde życie jest wartościowe. I myślę, że przykład osoby takiej jak ja, osoby, która no, ma wadę, która do niedawna jeszcze byłaby prawnym wskazaniem, przesłanką do wykonania aborcji eugenicznej, to nie dyskwalifikuje nikogo. I że pomimo takiej wady bardzo często można robić rzeczy super, wspaniałe, można żyć całkowicie normalnie i nie ma co kogo skreślać po prostu zawczasu. Czasami ludzie się pytają, jak to jest żyć z taką wadą, a w sumie na co dzień to żyje się normalnie, robi się to samo, co wszyscy inni robią, tak? Idzie się do pracy, przychodzi się do domu, sprząta się, gotuje się, albo się zamawia jedzenie na wynos, <laughs> jak w moim przypadku, to raczej częściej. Ale nie, no oczywiście to tak pół żartem, pół serio, ale tak naprawdę no, życie jak każde inne, problemy jak u każdego innego człowieka.
Jasne, że jest łatwiej, jak się jest zdrowym. I jasne, że też bym wolała, żeby mi było łatwiej niż trudniej, ale też na wiele rzeczy jest patent, na wiele rzeczy można sobie wypracować, nauczyć się funkcjonować. Ludzie czasami się dziwią, że o matko, pani sobie tak radzi z tym czy z tamtym. No tak, radzę sobie, bo musiałam się nauczyć sobie z tym radzić, bo jak ileś set tysięcy razy musiałam wyjść z domu, no to musiałam się nauczyć, jak to zrobić technicznie, żeby było wszystko okej, tak? Jak, nie wiem, jadę z zakupami gdzieś tam i muszę skoordynować <laughs> jechanie i trzymanie zakupów, no to też musiałam sobie jakoś wyrobić patent, jak to zrobić, żeby to po prostu grało, no bo nikt za mnie tego nie zrobi, tak? To są też rzeczy, które no, są obowiązki, które wykonuję sama w dużej mierze i to jest fajne i lubię je wykonywać sama i też nie chcę, żeby ktoś mnie wyręczał, żeby ktoś robił za mnie i no, lubię tą moją samodzielność i samowystarczalność. Jestem za życiem, bo przede wszystkim uznaję, że życie zaczyna się od poczęcia. Człowiekiem jest się od samego początku, po prostu. Nie można zabijać ludzi tylko dlatego, że są chorzy w jakiś sposób, że w jakiś sposób nie pasują do naszej wizji świata, albo że życie z nimi jest trudne, bo życie jest trudne i zawsze może się zrobić trudne. I urodzenie się zdrowym albo chorym ani niczego na pewno nie skreśla, ani niczego nie gwarantuje. To nie jest tak, że jak rodzimy się zdrowi, to nigdy nie zachorujemy. To nie jest też tak, że jak się rodzimy chorzy, to nic nie da się zrobić. Czasami może faktycznie jest bardzo ciężko, czasami może niewiele da się, ale zawsze można próbować. Myślę, że zawsze można szukać rozwiązań. A pozbywanie się ludzi tylko dlatego, że mają jakiś defekt, nie jest rozwiązaniem. Myślę, że mój przykład może pokazywać, że nawet jak się wydaje, że wszystko jest stracone i że będzie jakoś, że będzie źle, to nie ma na to dowodów bardzo często i ludzie, którzy twierdzą, że wiedzą na pewno, że będzie tak i tak, myślę, że często mijają się z prawdą. W moim przypadku też znajdowali się jasnowidze, którzy mówili, że będzie źle, że nie będę chodzić, że nie będę siedzieć. No, w ogóle tragedia.
I bardzo chciałabym ich teraz spotkać <laughs> i pokazać im, że to nieprawda. Myślę sobie, że zawsze można coś zrobić. Jeżeli nawet wiesz, że twoje dziecko urodzi się z chorobą czy z wadą taką jak moja, to można znaleźć ośrodki rehabilitacyjne, można znaleźć fundacje, które pomagają, można znaleźć lekarzy, którzy będą chcieli pomóc. To pewnie nie będzie łatwa droga, ale myślę, że ona jest wartościowa. Myślę, że jesteśmy silniejsi niż myślimy bardzo często i że jak wydaje nam się, że nie udźwigniemy czegoś, to tak naprawdę przemawia przez nas często strach i ta niepewność, która jest i którą na pewno można łatwo zrozumieć, że choroba bardzo często nam się tak wydaje, że to jest koniec świata, ale to nie jest koniec świata, bo to, że ktoś się urodzi z wadą czy z chorobą, to jeszcze nie znaczy, że nie można mu pomóc. To nie znaczy, że na pewno jest na straconej pozycji, to nie znaczy, że na pewno będzie źle. Bo może nie będzie. Może będzie fajnie.